Czyli dalsza część petycji. Nie wzięłam okularów. Już te 48 przekroczyłam. Cały czas wzrastają obowiązki, jakimi są obciążane pielęgniarki i położne, szczególnie w zakresie prowadzenia dokumentacji medycznej, sprawowania opieki nad pacjentami, wykonywania różnych czynności pomocniczych za inne grupy zawodowe. Obecnie jest zdecydowanie za mało położnych, aby sprostać wszystkim oczekiwaniom pracodawców, pacjentów, też coraz częściej przez media jako zaniedbania. Dokładna analiza prowadzi jednak do wniosku, że pielęgniarka lub położna ma za dużo pracy papierkowej i za dużo zadań bieżących. Traci na tym opieka nad pacjentem, która powinna być priorytetem służby zdrowia i jest podstawą wykonywania naszego zawodu. Najważniejsze są pielęgniarki umożliwia ich realizację w nominalnym czasie pracy. Do normalnych zadań pielęgniarsko-opiekuńczych oraz prowadzenia dokumentacji medycznej dochodzą zadania statystyczne dla szpitali, zadania związane z zastępowaniem lekarzy przy wypełnianiu dokumentacji, a nawet sytuacje wydawania poleceń, wypełniania recept oraz zwolnień ZUS. Pielęgniarki i położne zmuszane są do zastępowania przy niektórych czynnościach salowych. Pojawiły się w szpitalach firmy cateringowe lub firmy sprzątające, które pracują tylko w stałych godzinach, na przykład od 7 do 15. Dlaczego nikt w Polsce nie próbuje tej kwestii zdiagnozować? Bezwzględnie konieczne stworzenie mechanizmów ustawowych lub przepisów wykonawczych, które spowodują, że pracodawcy są przypisane do ich zawodu bez zastępowania innych grup zawodowych. Rozwiązanie tej kwestii wymaga również wyposażenia np. Państwowej Inspekcji Pracy w możliwości należytego bezpieczeństwa pacjentów poprzez stworzenie prawnych mechanizmów w procedurach medycznych, tak aby liczba pielęgniarek zatrudnionych, zatrudnienia pielęgniarek i położnych była dostosowana do rzeczywistych potrzeb. Obecny stan, jaki mamy, to zbyt niska obsada kadrowa, zbyt wiele czynności pielęgniarskich przypadających na jedną osobę w określonym czasie oraz brak lub zbyt mała liczba personelu pomocniczego. A pracę tę musi ktoś wykonać. Przeważnie jest to pielęgniarka.
Problem drugi to problem powracający od zawsze. Za niskie wynagrodzenie grupy zawodowej pielęgniarek i położnych. Pracodawcom brakuje środków na wzrost wynagrodzeń. Brak jest w warunkach kontraktowania świadczeń z NFZ zapisów o obowiązku wykazywania liczby zatrudnionych pielęgniarek i położnych wraz z kwalifikacjami do danych procedur medycznych. Z drugiej strony takie warunki są zawsze wpisywane co do grupy zawodowej lekarzy. W konsekwencji pracodawcy dla potrzeb kontraktowania usług medycznych ścigają się między sobą w celu przyciągnięcia lekarzy. Oczywiście oferując bardzo korzystne, a zaraz potem szukając oszczędności, dokonując ich w pierwszej kolejności na grupie zawodowej pielęgniarek i położnych, skoro pielęgniarki nie są wpisane do systemu kontraktowania usług. W obecnej sytuacji oczekujemy stworzenia możliwości prawnych, czyli zapewnienia finansowania świadczeniodawców w takim zakresie, aby był możliwy do zrealizowania przez pracodawców w 2015 roku wzrost wynagrodzeń grupy zawodowej pielęgniarek i położnych w kwotę co najmniej 1500 zł. Trzecie to zgłaszane są przypadki świadczenia pracy przez pielęgniarki lub położne na jednoosobowych dyżurach i nie są to spowodowane tylko sporadycznymi wypadkami losowymi, ale taka praca jest planowana. Świadczy to o pracodawców na zatrudnianiu personelu naszych grup zawodowych. Bardzo niebezpieczny jest też trend, jaki obserwujemy, polegający na wydaniu poleceń dotyczących łączenia dyżurów pomiędzy dwoma w trakcie jednego dnia roboczego. Należy zblokować prawnie możliwości dopuszczenia takich sytuacji. Punkt czwarty. Panuje całkowity chaos w kwestii przekazywania raportów ze zmianami. Pracodawcy nie chcą zaliczać tego czasu do czasu pracy pracowników lub, co jest bardziej niebezpieczne dla pacjentów, próbują wprowadzać tylko raporty pisemne. Punkt piąty to wymaganie podnoszenia kwalifikacji zawodowych, obecnie także już przez samorząd pielęgniarek i położnych lub nowelizowane przepisy przez ministra zdrowia, a jednocześnie z uwagi na brak środków finansowych i kłopoty z zapewnieniem obsady oraz niewyrażanie zgody przez pracodawców na pokrywanie kosztów szkoleń, a także na oddelegowywanie pracowników na szkolenia. Zastępowanie pracy na podstawie umów o pracę kontraktami, czyli umowy zlecenia, ale także dodatkowe zatrudnienie na umowy zlecenia pielęgniarek i położnych, które mają podstawowe zatrudnienie etatowe w innych podmiotach ochrony zdrowia, a w danym szpitalu przyjmują dodatkową pracę na podstawie umów cywilnych.
12-godzinnych dyżurach pracy w macierzystych szpitalach i kontynuują zatrudnienie na podstawie umowy zlecenia na kolejne 12. Analogicznie zawodowej wiemy, że co do zasady istnieje wolność zatrudnienia, jednak wolność ta musi mieć swoje granice ze względu na bezpieczeństwo. Pracodawcy twierdzą, że nie interesuje ich, co ci pracownicy robią poza czasem pracy i czy w ogóle są gdzie indziej zatrudniani. Pracodawcy nie ewidencjonują ich łącznego czasu pracy, tylko prowadzą uproszczone karty czasu pod potrzeby rozliczania umowy zlecenia. Pracownik przemęczony, niewyspany, zestresowany w żaden sposób nie gwarantuje takiego bezpieczeństwa. Zwracamy uwagę gwarantująca dobowy i tygodniowy odpoczynek, niezależnie od liczby umów o pracę i umów zlecenia. Się, że jakieś formy zatrudnienia czasu pracy pielęgniarek i położnych, także lekarzy, należy wprowadzić w jednostkach ochrony zdrowia. Dotyczący kontraktowania usług w lecznictwie szpitalnym i specjalistycznym oraz analiza procedur stosowane przez NFZ opublikowany jest na stronie NIK-u i potwierdza powyższe spostrzeżenie. Jeszcze większe wrażenie robi przygotowany obecnie raport Państwowej Inspekcji Pracy dotyczący kontroli ponad 270 jednostek ochrony zdrowia w 2014 roku. Nagminne naruszanie przepisów o czasie pracy pielęgniarek i położnych, niedostateczna obsada na zmianach, niewypłacenie lub nieterminowe wypłacanie wynagrodzeń. Raport ten został przekazany przez Głównego Inspektora Pracy w dniu 18 marca 2015 i niedługo zostanie oficjalnie opublikowany. Konieczne jest przerwanie fikcyjnej sytuacji udawania, że państwo pokrywa w sposób należyty świadczenia usług medycznych, gdy w rzeczywistości cały czas limituje świadczeniodawcom liczby kontraktowanych procedur, a pacjent w praktyce musi zmierzyć się z problemem nieraz wielomiesięcznego oczekiwania w kolejce na realizację świadczeń. Państwo nakazuje wykonywać świadczeniodawcom na swój koszt procedury medyczne ratujące życie i zdrowie, także poza zawartym kontraktem, a potem wymusza na świadczeniodawcach zgodę na zrzeczenie się znacznej części wykonywanych świadczeń w ramach ugody. Państwo nie widzi konieczności ujęcia w systemie kontraktowania świadczeń medycznych gwarancji zapewnienia przez świadczeniodawców gwarantowanej liczby pracowników z grupy zawodowej pielęgniarek i położnych. Brak takiego ujęcia w warunkach kontraktowych pielęgniarek i położnych powoduje, że wobec niewystarczających środków finansowych w systemie ochrony zdrowia pierwszą i najłatwiejszą oszczędnością jest ograniczenie liczby zatrudnionych pielęgniarek i położnych.
Ostatnia kwestia jest dla naszej grupy zawodowej najważniejsza. Wnosimy o poparcie petycji przez adresata postulatu zobowiązania rządu RP oraz prezesa NFZ systemu ofert wymogu zabezpieczenia przy realizacji danych procedur niezbędnych liczby pielęgniarek i położnych, zakres świadczeń zdrowotnych. Wnosimy do pani wojewody o zainicjowanie kontroli celowych prowadzonych przez konsultantów wojewódzkich do spraw pielęgniarstwa i objęcie nimi wszystkich placówek medycznych z terenu województwa celem potwierdzenia zgłaszanych problemów. Jest to obowiązek wojewody jako organu administracji rządowej w terenie, bowiem w niniejszej petycji zgłaszamy i alarmujemy o zapaści świadczenia usług medycznych, co stanowi bezpośrednie zagrożenie dla życia i zdrowia pacjentów. Pielęgniarki i położne zostały obecnie przyparte do muru. Nikt nie chce słuchać zgłaszanych problemów. Nikt nie chce podjąć dialogu w tej sprawie. Rząd i minister zdrowia udaje, że problem nie istnieje. Pracodawcy stwierdzają, że nie mogą sami nic zrobić, bo nie mają wystarczających środków kontraktowanych przez NFZ. Kto zatem podejmuje w tej sprawie jakiekolwiek działania? Pielęgniarki i położne próbują dotrzeć z informacją do społeczeństwa. We współpracy z samorządem zawodowym informujemy o problemach. Brak reakcji osób odpowiedzialnych ogólnokrajowy naszej grupy zawodowej, strajk ogólnokrajowy. To tyle, jeśli chodzi o petycję.